Cześć, a dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami swoimi przemyśleniami i spostrzeżeniami na temat produktu Meglio Łazienka. To jest produkt, to jest środek, z którego ja ostatnio dość często korzystam, a to z tego względu, że jest on dość skuteczny w walce z różnego rodzaju brudem, zanieczyszczeniami czy kamieniem. Bardzo szerokie zastosowanie też jest tego produktu, ponieważ można go wykorzystywać na przykład do czyszczenia umywalek, do czyszczenia kabiny prysznicowej, do czyszczenia toalety, prawda? A zatem bardzo fajne, uniwersalne wykorzystanie tego produktu. Natomiast trzeba też pamiętać o tym, że do niektórych powierzchni on się nie nadaje. Oczywiście macie też wszystko opisane tutaj na odwrocie tego opakowania. Warto się z tym wszystkim zapoznać przed skorzystaniem z takiego środka. No i jeżeli chodzi o inne kwestie, no to ja za taki produkt w sklepie zapłaciłem kilkanaście złotych. Myślę, że jak na taki produkt, jak na ilość tego produktu, tutaj mamy, jak sobie widzicie, 650 ml, no to jest to dość uczciwa cena. No i też dodatkowo patrząc przez pryzmat samej skuteczności tego produktu, myślę, że również tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Co do sposobu użycia, bardzo proste, wystarczy tak naprawdę naczyszczoną powierzchnię spryskać trochę tutaj w postaci właśnie sprayu daną powierzchnię. No i zostawiacie wtedy sobie na parę minut, ja najczęściej zostawiam na 2-3 minuty taki spray na powierzchni, żeby ta powierzchnia gdzieś tam lekko nasiąkła właśnie tym płynem. Natomiast trzeba pamiętać o tym, żeby nie za długo, ponieważ tutaj też są takie zalecenia, żeby nie przekraczać czasu 5 minut. Natomiast ja dla bezpieczeństwa tutaj właśnie przeważnie 2-3 minuty, na tyle czasu mniej więcej zostawiam ten płyn na danej powierzchni, no i później mokrą ścierką po prostu przecieramy i pozbywamy się tego płynu z danej powierzchni, dzięki czemu już dana powierzchnia bardzo fajnie później wygląda po takim przetarciu właśnie szmatką, tak? A zatem ode mnie jak najbardziej polecenie tego produktu. Myślę, że jest to rzeczywiście środek, który warto zarekomendować, no bo bardzo fajnie rzeczywiście działa. No i dzięki niemu też rzeczywiście ta łazienka bardzo dobrze później wygląda, naprawdę dobrze jest wyczyszczona, zatem myślę, że jeżeli poszukujecie jakiegoś takiego sprawdzonego środka do czyszczenia łazienki, no to warto tutaj wybrać jak najbardziej produkt Meglio, tak? Natomiast jestem też ciekaw Waszych spostrzeżeń. Dajcie znać w komentarzu, co Wy sądzicie o tym produkcie. Ja zachęcam do subskrypcji, zachęcam również do zostawienia polubienia pod tym filmem, a tymczasem to wszystko. Do zobaczenia.